Dzień dobry, Michał Łosiak. Zapraszam na kolejny odcinek programu Piąta Strona Świata, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj Marcin Marciniewski, prezes Świętokrzyskiego Oddziału P T T K. Witam serdecznie, Panie Marcinie.
Dzień dobry, witam również.
Panie Marcinie, dzisiaj porozmawiamy o Szwecji. Szwecji, która jest Panu bardzo, bardzo bliska. Na sam początek zapytam, jak to się stało, że Polak zdecydował się na to, żeby zamieszkać w Szwecji, no i tam prowadzić swoje życie.
Szukałem od dawna miejsca, które byłoby bliskie moim marzeniom młodzieńczym, dziecięcym, krainy podobnej do Alaski, dzikiej przyrody, miejsca z dala od cywilizacji, od ludzi. No i, no i ta Alaska, wyczytana i wyśniona, niestety jest zbyt daleko, by pogodzić ją z codziennym życiem, z którego w Polsce nie zrezygnowałem. Wybór padł na Szwecję. Okazuje się, że w środkowej Szwecji, należącej już do tej północnej jakby części, kulturowo północnej części tego Półwyspu Skandynawskiego, mamy taką europejską Alaskę i w niej zamieszkałem.
No i właśnie, jakie były te początki, jaki był ten pomysł na to, żeby tam pojechać?
No jeżeli ktoś szuka spokoju, dziewiczej przyrody, nieprzemierzonych obszarów leśnych, wodnych, jezior, rzek, czystych, z dala od ludzi, to zdecydowanie ta Szwecja okaże się strzałem w dziesiątkę. I, i właśnie odkryłem ją kiedyś, zakochałem się i no i postanowiłem zrealizować swoje marzenia. Kupiłem tam dom i rozpocząłem jakąś przygodę w turystyce, w kulinariach, w wędkowaniu, w podróżowaniu.
Zapewne o tych tematach dzisiaj porozmawiamy. No to może o tej najbliższej okolicy byśmy powiedzieli, bo to jest miejscowość Bracke, miejscowość oddalona o pięćset kilometrów od Sztokholmu. Jak wygląda życie w takiej miejscowości?
Nie wiem, czy w pamięci się rysuje taki serial Miasteczko Twin Peaks, bo takie Twin Peaks europejskie, skandynawskie to właśnie Bracke. To brama do Laponii, bo Bracke to już kraina na pograniczu Laponii. Żyją u nas dziko hasające, pasące się renifery, samowie je wypasają i hodują. I to życie w takim miasteczku wśród tej ludności miejscowej, bardzo, bardzo oryginalnej, przypomina właśnie to, nasz, to, to Twin Peaks, o którym przed chwilą wspomniałem. No i jest swojego rodzaju ciekawostką na mapie turystycznej Europy, no bo, no bo nie ma takich miejsc, nie znalazłem, nie udało mi się znaleźć podobnych do charakteru miasteczka, o którym dzisiaj mówimy.
No to o Szwecji może teraz powiedzmy, bardziej teraz ogólnie <laughs> o Szwecji, bo my kojarzymy Szwecję, no nie wiem, z dobrą reprezentacją piłki nożnej, z tym, że Szwecja jest za morzem, no może trochę kontrowersyjny temat, ale z potopem szwedzkim. Jaka tak naprawdę jest Szwecja?
Y Na to pytanie dokładnie musiałem sobie odpowiedzieć, decydując się na zamieszkanie w tym kraju, na przełożenie części swojego życia na właśnie szwedzką stronę, za to morze symboliczne. Szwecja jest niebywale otwartym krajem, krajem bardzo uporządkowanym, gdzie prawo jest dominującym mechanizmem regulującym życie człowieka. Jest bardzo czystym, spokojnym i zrównoważonym miejscem do tego, by w nim żyć, mieszkać. Ale jednocześnie od tej strony, powiedziałbym, zupełnie naturalnej, jest też krainą, która mnie osobiście oferuje komfort fizyczny życia i bycia. Ja nie znoszę upałów. Ja lubię temperaturę do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza w lecie. Lubię śnieżne, piękne zimy, lubię czyste powietrze i myślę, że Szwecja stała się tu odpowiedzią na te wszystkie pytania. Tak, tutaj to znajdziesz, szukaj, masz niedaleko, tylko sięgnąć.
A jacy są Szwedzi? Czy oni są tacy jednolici?
Są różni, bo trzeba byłoby tych Szwedów chyba podzielić na pewne grupy.
No właśnie.
Tych Szwedów, którzy żyją na północy, tam gdzie ja, i tych Szwedów wielkomiejskich, którzy różnią się. Szwedzi wielkomiejscy są bardzo ruchliwi. Ich życie towarzyskie, ich życie codzienne to pełne sportu, emocji, wizyt w restauracjach, uczestnictwa w różnego rodzaju wydarzeniach publicznych, przepełnione tymi wszystkimi aktywnościami. Natomiast Szwedzi z północy to Szwedzi, którzy kontemplują swoje życie w krainie spokoju, łagodności, w myśl zasady słynnego szwedzkiego lagom, czyli w sam raz. Ludzie, którzy pielęgnują tradycję i kulturę i dziedzictwo swoje narodowe, ale jednocześnie zachowują taki dystans do, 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 do reszty świata.
Którzy Szwedzi są panu bliżsi?
I jedni i drudzy są mi bliscy, dlatego, bo yy, działając w branży turystycznej mam kontakt z obiema grupami. Natomiast yy, gdybym ja miał się ulokować wśród jakichś Szwedów, to chyba wśród tych yy, drugich. Lwią część czasu wolę spędzać w ciszy, w spokoju, w kontakcie z naturą, ale nie potrafię zbyt długo być w takim środowisku i jak tylko nadarza się okazja, to staram się korzystać z życia wielkomiejskiego i jak tylko jestem w Polsce, to od razu teatry, kultura, szeroko rozumiana, koncerty, no różnego rodzaju miejsca, które odwiedzam, by obcować z ludźmi.
Powiedzmy, że wpadłby mi pomysł do głowy, żeby pana odwiedzić i no miałbym kilka dni, żeby pozwiedzać tamte miasta, miasteczka, ale też zobaczyć piękną przyrodę. Jak, jaką wycieczkę by mi pan zorganizował?
Staram się promować od pewnego czasu swojego rodzaju ekspresową formę urlopową.
Nie wiem, to teraz na prędce wymyśliłem jakby ten termin, bo sprowadza się to moje myślenie do tego, by do miejsca, w którym chcemy odpoczywać, możliwie szybko dotrzeć. Czyli zaproponowałbym wizytę na lotnisku Kraków-Balice, samolot Sztokholm-Arlanda, wypożyczenie samochodu i proszę sobie wyobrazić, że od momentu, kiedy pan wyszedłby z Kielc, z domu, za siedem osiem godzin jest pan u mnie i może się pan zanurzyć w miejscu, które jest absolutnie innym kulturowo, krajobrazowo, przyrodniczo, a tam kajaki, rowery, wędkowanie, górskie wycieczki, paralotnie i wszystko to, co, nie wiem, można sobie wyobrazić, jeżeli chodzi o chęć obcowania takiego bliskiego, bardzo bliskiego z naturą. To jest dosłownie w zasięgu ręki.
Jakie konkretne miejsca by pan polecił?
Jakie konkretne miejsca? No moje ukochane, no Bracke, miejsce nad y, olbrzymim jeziorem, jezioro Revsundssjön, które, nad którym mieszkam, ma czterdzieści pięć kilometrów długości. Na nim jest wyspa, która ma sześćdziesiąt kilometrów kwadratowych. Na tej wyspie jest kilka wsi. Mamy teraz chociażby zimowe drogi, którymi można się poruszać po jeziorach, po lodzie. Niedawno, niedaleko nas temperatury, które odnotowaliśmy, to minus trzydzieści siedem stopni. Przed moim domem zamarzł strumień, który zaproponowano mi w straży pożarnej, że jak będzie dalej zamarzał, to go wysadzą dynamitem. To zaprzęgi reniferów, to wyścigi skuterów śnieżnych, to podglądanie dzikich stad reniferów, które właśnie Samowie na okres zimowy przywożą je i wypasają w naszym regionie, to zimą. A w lecie, no, kąpiele w ciepłej wodzie, uwaga, co roku temperatura w naszych strumieniach i jeziorach grubo przekracza dwadzieścia stopni, najczęściej jest to około dwudziestu czterech stopni. No i niekończący się dzień, nie mamy w lecie nocy, nie robi się ciemno. No tu można by o tym cały wachlarz rozwinąć.
No właśnie, wrócimy na pewno, jeszcze rozszerzymy pewne wątki, o których pan powiedział, natomiast właśnie życie codzienne, czy ono jest, nie jest ciężkie, bo słyszymy renifery, słyszymy też no, piękna zimowa pogoda, ale z drugiej strony, no czy w pewnym sensie to życie nie jest przez pogodę?
Na pewno to nie jest życie południowca, takiego, który budząc się rano zaczyna dzień od kawki i zastanawia się, co dalej zrobić z tym pięknym dniem. Zimą w Szwecji, gdy wiemy o tym, że spadnie gruby śnieg, pierwsze co robimy, musimy odśnieżyć, musimy zadbać o to, by się wydostać lub dostać do danego miejsca. Musimy wiedzieć o tym, jak przygotować swoje gospodarstwa domowe, jak przygotować swoje pojazdy na okres zimowy. Żyje się w sposób troszkę trudniejszy niż na południu, to oczywiste, ale jeżeli się jest wychowanym i obcuje się z tymi wyzwaniami od dziecka, no to jest wszystko jak w szwajcarskim zegarku poukładane, to nie jest jakiś kłopot. Natomiast, natomiast to życie jest pozbawione, mimo tych trudów, o których wspomniałem, jest pozbawione jakiegoś elementu niepokoju, jakiejś wątpliwości, co nas czeka jutro. Szwedzi świetnie sobie z różnymi przeciwnościami radzą, chociażby w dobie koronawirusa, chociażby w dobie różnych globalnych kryzysów, wojen i tak dalej, i tak dalej. Historia pokazuje, że oni mają sposób na to, by, by przez to wszystko gładko przechodzić.
Jest spokojniej?
Jest zdecydowanie spokojnie.
No dobrze, to powiedzmy może jeszcze, rozszerzmy ten temat przyrody, bo tu pojawiły się te renifery. Sądzę, że teraz w okresie zimowo-świątecznym no to jest też taki szczególny czas, żeby o nich opowiedzieć, ale zapewne też inne zwierzęta. Jak, jak to wygląda właśnie w tym kontekście?
Zimą tak, zimą, zimą mamy szansę obserwować renifery, które trudniej jest wychwycić wzrokiem w okresie letnim, bo no, obserwacja reniferów, w ogóle zwierzyny zimą jest dużo łatwiejsza. Mamy renifery, które żyją dziko. To są renifery, które odłączyły się od stad hodowlanych samów i znalazły swoje rewiry, w których świetnie sobie radzą. Nie są one obiektem zainteresowania myśliwych, żyją sobie bez jakiejkolwiek presji. Mamy też sezonowe wypasy reniferów, które są przywożone z północy Szwecji do takich specjalnych rejonów, które są przygotowane na czas zimy na południu. No i zimą możemy obserwować jeszcze przepiękne, już rzadko spotykane u nas ptaki dzikie, czyli cietrzewie i głuszce, które zimą wyjątkowo pięknie się prezentują. Niedźwiedzie, łosie, jelenie, to mówiąc o grubej zwierzynie, obserwujemy raczej w lecie. No wiadomo, niedźwiedzie śpią, a łosie i jelenie taki bardzo mają stacjonarny tryb życia.
Wrócę do tych reniferów. Czy porównując, czy łatwiej jest zobaczyć, mieć szczęście zobaczyć łosia tutaj u nas w naszym regionie, czy łatwiej jest zobaczyć renifera właśnie tam, gdzie pan mieszka?
No tam, gdzie ja mieszkam, dużo łatwiej zobaczyć łosia niż renifera.
Gdzie jest większe prawdopodobieństwo?
W Kielcach widziałem wielokrotnie łosia, to ciekawostka, natomiast nie widziałem nigdy renifera, <laughs> poza jakimś jarmarkiem, który raz kiedyś przejechał i miał ktoś takiego hodowlanego na pokaz dla publiczności. Natomiast przemieszczając się im bardziej na północ Szwecji, czyli przechodząc z tego krajobrazu zadrzewionego w ten typowo już polarny, proporcje między łosiami a reniferami się zmieniają. I miejmy świadomość też, że renifery w absolutnej większości są zwierzyną hodowlaną. Mimo że one są luzem puszczone i one przemierzają olbrzymie obszary terenów, to, to, to jednak są zwierzęta hodowlane, więc można je łatwiej zobaczyć.
Zostawmy na razie ten region, w którym pan mieszka. Czy pozostałe części kraju również w jakiś sposób utkwiły panu w pamięci na tyle, żeby no, no, zafascynowały pana? Które takie rejony Szwecji są szczególne, żeby też pojechać, zobaczyć, co tam występuje, jakie Jakieś miejsca, które szczególnie warto zobaczyć.
Naście lat temu, naście lat temu, kiedy mój synek był jeszcze zupełnie małym dzieciakiem, nie miał roku, razem z moim bratem, z moją żoną, z moją bratową, pojechaliśmy sobie w taką długą podróż po Skandynawii. Pochodną tej podróży jest to, co właśnie teraz robię. Wtedy zachwyciłem się południową Szwecją, tym bardzo uporządkowanym, takim łagodnym krajobrazem małych miasteczek i wsi, tym krajobrazem rolniczym przeplecionym piękną architekturą drewnianą z jeziorami. Z, no, dla mnie to było coś odkrywczego. Później odkryłem życie wielkomiejskie, sztokholmskie, sundswalskie, takie, które pokazało mi niebywałą harmonię życia w dużym obszarze miejskim. A ostatnie lata to zachwyt nad tą Szwecją prowincjonalną, nad tą dziką Szwecją. I każdemu życzę, by miał okazję odkryć Szwecję na tych różnych płaszczyznach. Tu dotknęliśmy tylko jakby w naszej rozmowie tego, co widzimy za oknem, tego, co widzimy jako turyści, co przyjeżdżamy i jest pierwszym naszym wrażeniem. Natomiast im dłużej mieszkamy, im dłużej poznajemy zwyczaje, im dłużej poznajemy sposób bycia, życia tych ludzi, tym odkrywamy kolejne jakby odsłony Szwecji i Szwedów.
Mówiliśmy o tych różnych rejonach. Jednym z takich charakterystycznych oczywiście miejsc jest sama stolica, tak, czyli Sztokholm.
Fenomen.
Z pewnością no, każdy chciałby zobaczyć ten Sztokholm, no bo no, jest, tak jak już wspomniałem, charakterystyczny, jest fenomenem, tak pan mówi?
Sztokholm jest fenomenalny. Tak, fenomenem, który można analizować pod różnymi kątami, szukając tego jego fenomenalności. Ja ostatnio, przyglądając się problemom urbanistycznym, chociażby Kielc, związanych tym problemom związanym z próbą uregulowania ruchu wewnątrz miasta, na zewnątrz miasta, tras, obwodnic, ścieżek rowerowych, harmonii między tymi wszystkimi mechanizmami i formami transportu, mam przed oczami jedną rzecz. Stare miasto sztokholmskie, Gamla Stan, które jest przykładem nie mającym chyba drugiego podobnego na świecie. Proszę sobie wyobrazić, że przez centrum sztokholmskiej Starówki, dokładnie przez jej centrum, ale dokładnie, dokładnie tak naprawdę na wskroś, przebiega sześciopasmowa autostrada, przebiega kolej, przebiega ścieżka rowerowa czteropasmowa i kanał do żeglugi. Nie wspomnę o drogach normalnych użytkowników takich zwykłych ulic.
Są niezliczone miejsca parkingowe i nigdzie nie ma zakazu wjazdu samochodem, a jednocześnie harmonia między samochodami, rowerzystami i, i transportem publicznym jest tak naturalna, że ciężko sobie to wyobrazić. Zawsze ten obraz, o którym tu mówię, i wizyta w tym miejscu, polecam wszystkim wygooglować sobie na mapce dokładnie ten rejon Sztokholmu i przyjrzeć się temu chociażby online. Zawsze skłania mnie do jakiejś refleksji, gdy słyszę dyskusję na temat priorytetów w urządzaniu nam przestrzeni publicznej, by życie nam ułatwić lub je w jakikolwiek sposób zorganizować. To jeden z fenomenów Sztokholmu, który, który utkwił mi w pamięci. Drugim takim bardzo ważnym jest to, że zieleń, która jest obecna w Sztokholmie, to trudne miasto, jeżeli chodzi o zieleń, bo ono jest położone na setkach wysp. To jest miasto na wybrzeżu, jest tam więcej wody niż zieleni. Ta zieleń jest dostępna dla każdego i w każdej chwili. Tam można piknikować, leżeć, opalać się na każdym skrawku trawnika, nawet przed Pałacem Królewskim, przed Zamkiem Królewskim czy siedzibą parlamentu.
No właśnie, bo Sztokholm to też piękna architektura, bo to już wspomnieliśmy o tym pałacu, wiele takich zabytków.
Tak, tak. Piękna i bardzo urozmaicona. I fenomen znowu. Słyszymy o tym, że wiele miast cierpi z powodu nadmiernej rozbudowy lub problemów urbanistycznych i nie potrafią tego pogodzić. A Szwedzi żyją świetnie, zarówno w małych domkach, jak i w wielkich wieżowcach, w blokowiskach, które potrafią tak urządzić, że stają się bardzo przyjazne dla, dla mieszkańców. I jak na początku zachwycałem się samym Starym Miastem, które jest skromne. Rynek sztokholmski jest dużo skromniejszy niż chociażby rynek krakowski. To nie ma co porównywać. My jesteśmy o kilka klas tego blichtru wyżej. Natomiast jak przyjrzałem się blokowiskom szwedzkim, to po prostu szczęka mi opadła. Jak można wśród tych wieżowców, wśród tej masy ludzi, która tam mieszka, zorganizować wszystko tak, by mieszkaniec czuł się przyjaźnie, by nie był przytłoczony ilością zaparkowanych samochodów, by była przestrzeń, w której mogą się bawić dzieci, w której można wypoczywać, gdzie jest ładny widok, gdzie jest zieleń. No, architektura, urbanistyka wielkomiejska, mieszkaniowa bardziej mnie uwiodła ostatnimi czasy niż architektura ta historyczna, która jest skromna, o tak bym powiedział, ale elegancka.
Jeszcze jeden wątek, o którym koniecznie trzeba powiedzieć, czyli kuchnia, bo Szwedzi również mają swoją specyficzną kuchnię
Mają.
i to pewnie zróżnicowaną, tak jak sami Szwedzi.
Tak. I jednym wspólnym mianownikiem szwedzkiej kuchni jest skromność. Szwecja z racji swojego położenia geograficznego nie jest bogata w dary przyrody. Bardzo wąski zakres surowców, produktów, czegokolwiek, co możemy potraktować jako wsad do garnka, mają Szwedzi na co dzień. I nauczyli się tym świetnie operować. I wśród tych kulinarnych różnych ciekawostek szwedzkich, znanych nam na pewno klopsików z żurawinką i z ziemniaczkami i słynnych kiszonych śledzi, potrafimy odnaleźć doskonałe sery chociażby. Mieszkam w takim rejonie, gdzie pastwiska są dominującymi elementami kultury rolnej. Jest dużo bydła uprawianego na mleko i bogactwo serów, jakie jest w Szwecji, zaskakuje, bo na przykład sery kojarzą nam się z Francją, z Włochami, niekoniecznie z północą Europy. Szwedzi są mistrzami świata, jeżeli chodzi o serowarstwo. Szwedzi również mają zupełnie odmienną pulę smaków kulinarnych, które im odpowiadają. Bardzo dużo rzeczy słodzą i tu mam na myśli potrawy mięsne, potrawy z ryb, a bardzo dużo solą, chociażby słodyczy. Uwielbiają lukrecję, uwielbiają kombinacje smaków, które dla nas są obce. Na początku było to dla mnie dosyć trudne do zaakceptowania, a dzisiaj przyznam szczerze, że czasami tęsknię za słodkim śledziem.
Tak więc kuchnia szwedzka też bardzo smaczna i bardzo zróżnicowana. Natomiast wróćmy może do pana miejscowości Bracke. Tu już wspomnę kolejny raz te renifery, bo to chyba taki najbardziej charakterystyczna, <laughs> charakterystyczna rzecz.
Fajnie, świąteczny klimat, tak.
Natomiast jak się tam dłużej pomieszka, bo tu już mówimy o siedmiu latach, tak?
Tak, siedem lat.
Czy ten, ta wyjątkowość w pewien sposób nie powszednieje?
Ale to zawsze tak będzie, to nie ukrywajmy. No, yy, zachwyt każdą rzeczą yy, jest tylko zjawiskiem yy, przejściowym. Natomiast yy, im dłużej człowiek mieszka w danym miejscu, tym więcej yy, je poznaje, tym lepiej je poznaje i odkrywa jego dobre i złe strony. Na szczęście bilans tych wszystkich plusów i minusów jest w moim odczuciu na plus. I mieszkanie w niewielkim, kompaktowym miasteczku, bo proszę sobie wyobrazić, to trudno jakby nawet przełożyć to na nasze realia. Gmina Bracke to tak połowa województwa mazowieckiego, mieszka w niej jakieś niecałe sześć tysięcy ludzi. Miasteczko, które jest siedzibą gminy, ma półtora kilometra długości, trzysta metrów szerokości, mieszka w nim tysiąc pięćset osób i mamy w nim wszystko, co jest do szczęścia potrzebne. I ta kompaktowość mieszkania w takim malutkim skrojonym na, na, na miarę miasteczku jest genialna. Wszędzie można pójść pieszo y, y, lub rowerem. Y, wszystkich się niemalże zna, y, y, albo wszyscy cię znają. Y, I y, to życie i bycie w tak małym i, i, i zgranym, i czystym, i, i, i takim uroczym miejscu jest, jest po prostu przyjazne człowiekowi. To ułatwia życie. Moje dziecko, które chodzi na ósmą do szkoły, wychodzi do, tej, o tej, do szkoły za pięć ósma i zdąży. Jak kończy lekcję o czternastej, czternasta dziesięć jest w domu. I ja chcąc iść na zakupy do wszystkich sklepów, poświęcam na to dziesięć minut. Przełóżmy to sobie na nasze chociażby nieduże miasto, jakim jest Kielce, i popatrzmy, to są te właśnie chociażby różnice, które gdzieś tam dostrzegam.
No właśnie, ale takie najbardziej charakterystyczne różnice pomiędzy tutaj życiem w Polsce, a chociażby życiem w Bracke, jakieś najbardziej charakterystyczne ciekawostki, które panu teraz przychodzą do głowy, które no, pana zadziwiły w pewien sposób, no, osiedlając się właśnie w Szwecji.
Ha. Yy... Próbuję znaleźć coś spektakularnego, ale chyba tak na pierwszy rzut oka niczego takiego nie widzę. Mogę tylko opowiedzieć o tym, że mieszkając w takim małym miasteczku i żyjąc w takim, a nie innym społeczeństwie i porządku, który to społeczeństwo wypracowało, miałem taką przygodę, że któregoś, którejś jesieni, bo zwyczajowo na, większość, większość zim spędzam w Polsce, zapomniałem kluczy od domu, gdzie je schowałem. I pakując się w ostatniej chwili i chcąc zamknąć dom, który opuszczałem na parę miesięcy, nie mogłem tych kluczy znaleźć. Więc zwyczajnie zostawiłem ten dom otwarty i oczywiście po powrocie, po siedmiu miesiącach nic się tam złego nie działo. Dodam, że mieszkam przy głównej ulicy i nie mamy żadnego ogrodzenia wokół domu. Dodam również to, że pięć lat temu zlikwidowano w naszej, naszej gminie, w naszym miasteczku jedyny komisariat, ponieważ przestępczość wynosi blisko zero i gmina stwierdziła, że nie opłaca się trzymać na etacie nawet dwóch policjantów. No i biorąc to wszystko, łącząc jakby z wyobrażeniem o tym, co się dzieje w Szwecji i to, o czym słyszymy w mass mediach, zderzamy się jakby z jakimś kontrastowo innym obrazem. To chyba takie najbardziej zaskakujące, co mógłbym między, między wierszami tutaj włożyć, ta praworządność i spokój.
Czyli wychodzi na to, że z- zrobiliśmy odcinek o e, <laughs> bardzo ciekawym regionie, ale również o mieście bardzo bezpiecznym, chyba najbezpieczniejszym, jednym z najbezpieczniejszych.
Tak. Nie, może nie najbezpieczniejszym. To statystyki, statystyki y, mówią o tym, że nie odbiega ono od, niczym od y, sąsiednich regionów, ale faktem jest, że życie w małych miasteczkach, gdzie rolę stróżów prawa przejęli sami Szwedzi, ma zupełnie inny wymiar niż wielkomiejskie, gdzie No, nie sposób zastosować takich mechanizmów.
<laughs> Zachęcamy do odwiedzenia Szwecji. Niestety czas naszego programu dobiega końca. Ja przypomnę, że moim i Państwa gościem był Marcin Marciniewski, prezes Świętokrzyskiego Oddziału P T T K, który opowiadał nam tutaj bar-, bardzo barwnie i ciekawie o Szwecji, o miejscowości Bracke, w której mieszka. Panie Marcinie, dziękuję serdecznie za rozmowę.
Ja również dziękuję i zapraszam do Szwecji.
Dziękujemy za uwagę. Rozmawiał Michał Łosiak. Do zobaczenia.